Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem na szkockie piwo z browaru siedemdziesiąt jeden Brewing Corporation. Jest to Mystic Origins, czyli mistyczne początki. pięć procent alkoholu, jest to e, Kveik I P A. A tutaj mamy na okładce, na okładce, no, no. Na naklejce tutaj mamy takie zderzające się mgławice. Wygląda rzeczywiście mistycznie. E, jeśli chodzi o chmiele, to Cascade, Ahtanum i Columbus. W składzie jest jęczmień, pszenica i yy, owies. No i dobrze. No. No, głównym wyróżnikiem tego I P A jest to, że użyli no, norweskiego Voss Kveik e, drożdży. No i proszę bardzo, tak to wygląda. Bardzo jasne, takie praktycznie żółciutkie, jasno-żółte, e, zamglone, piana duża się tworzy, ale bardzo szybko robią się wielkie, paskudne bąble i jak widzicie teraz to już nie wygląda tak cudownie. No ale zostało trochę suchej piany na szkle. No okej. Aromat jest niewielki, ale przyjemny. Jest to taka mieszanka cytrusów, e, owoców egzotycznych, e, takich białych owoców pestkowych, takich e, białych śliwek, e, moreli, może nawet brzoskwini, ale wszystko jest naprawdę e, delikatne, trzeba się wąchać troszeczkę, ale przyjemne. Trzeba przyznać, że przyjemne. Ech, dobra, no to spróbujmy. Wasze zdrowie. Piwo jest delikatne, z takich troszkę lżejszych, ale czuć, że jest pełne, tylko że właśnie ma taką lekkość, niskie nasycenie, e, aksamitność od, od e, owsa. Fajnie się tak ciągnie troszeczkę, e, ale jest właśnie takie odświeżające, e, lekko soczyste. Nie powiedziałbym, że jest super soczyste, jest lekko soczyste, cytrusowe, e, z dodatkiem owoców egzotycznych, takich właśnie tych owoców pestkowych także. Jest przyjemnie, naprawdę jest przyjemnie, łatwo się to pije. Goryczka też jest niewielka, lekko grejpfrutowa. I tak można by opisać to piwo, które jest Bardzo delikatne. Można by powiedzieć, że jest takim bardzo łatwym piwem na początek. Bo są ciekawe smaki, aromaty, ale zarazem jest delikatne, no i nie jest zbyt mocne, pięć procent. No i oczywiście pasuje do każdego jedzenia, także spokojnie możecie pić to piwo jedząc cokolwiek. I pizzę, i hot doga, hamburgera, na grillu, cokolwiek, prawda? Także łatwe i przystępne, przystępne, e, ładnie się pije. No okej. Okay. E, także jak dla mnie jest w porządku. Oczywiście wolałbym, żeby te smaki i aromaty były bardziej wyraźne, ale no nie przesadzamy, jest ok. E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!